Pierwszy raz spotykaliśmy się tutaj, jak było bardzo ciepło. Dzisiaj można powiedzieć zgoła odmienne warunki. Jak pracowało Ci się tym ciągnikiem? Ile godzin przepracowałeś?
No zaczynając od tego pięknego dnia, w którym przyjechał, <laughs> prace pożniwne. 200 koni, które wpadło na te pola, na których na co dzień pracuję innymi ciągnikami, no zrobiło od razu wrażenie. Nowy ciągnik duży, w gospodarstwie nie mieliśmy takiego mocnego konia, więc te prace ruszyły bardzo z kopyta. I no sprawdziliśmy go naprawdę w wielu maszynach, także ten czas, który nam daliście, to długoterminowe demo pozwoliło naprawdę przyjrzeć się temu ciągnikowi od gdzieś talerzowania przez nawet wywóz obornika, później pod ciężkie prace, orka, uprawa i ostatecznie siew. Stworzyliśmy z tego ciągnika taki ciągnik uniwersalny, choć w tym gospodarstwie pewnie by taki nie był, ale chcieliśmy naprawdę pod każdym względem ten ciągnik przetestować. No i taki egzemplarz wyposażony bardzo bogato, z przekładnią bezstopniową, naprawdę pozwolił komfortowo te wszystkie prace przebrnąć do dnia dzisiejszego. No pokazał naprawdę klasę i co potrafi.
Czy jeśli chodzi o same tutaj dobrodziejstwa tego rolnictwa precyzyjnego, czy wykorzystywałeś gdzieś to ten zdalny dostęp do tego ciągnika poprzez Operation Center?
Tak, najbardziej zdalny dostęp spodobał mi się pod kątem analizowania tego, co działo się na polu, też przebiegu prac i ostatecznego spalania na danym obszarze, bo no wiemy, że teraz to jest ważne. I ciągnik naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radził. Widzimy też ten czas na obrotach jałowych, czyli tego trzeba się naprawdę przestrzegać, bo no paliwo płynie, a gdy nie pracujemy, no to tego efektu nie ma. Także sporo, sporo podglądałem, nie tylko w telefonie, ale i też przez komputer stacjonarny, który pozwala właśnie bardziej szczegółowo przyjrzeć się niektórym elementom.
Tak, 6R 185 to też taki przez nas ciągnik dedykowany bardzo mocno do tych prac, gdzie wykorzystujemy moc właśnie na wałku odbioru mocy, czy też w transporcie. I taki transport też tutaj u Ciebie testowaliśmy. Mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
Tak, no tutaj połączenie na pewno przekładni bezstopniowej i tego, że ten ciągnik ma moc i tą moc dodatkowo dołącza też w transporcie. Widać było, że dwie przyczepy 14-tonowe nie robiły na nim wrażenia. No widać to dobrze było nawet przy 50 km na godzinę, co było dla mnie zaskoczeniem, bo 50 km na godzinę i przełożenie nawet tych 200 koni wydawałoby się, no, że może być za mało tych koni, a jednak nierówny teren, no 50 km na godzinę praktycznie cały czas utrzymywał.
Tak, czyli tutaj byliśmy w stanie też porównać te dane z rzeczywistego zużycia paliwa, z wyświetlacza, także cały czas gdzieś tam to również rolnictwo precyzyjne i potem ta przyszła analiza było, można powiedzieć, też sprawdzane w całym długoterminowym demo. Mam nadzieję, że te prawie 200 godzin, które tutaj zrobiliśmy i te kilka miesięcy, no, pomogło Ci właśnie wybrać ciągnik na Wasze gospodarstwo, bo tak jak widzieliśmy, no tak naprawdę te rozwiązania, czyli przekładnia bezstopniowa, czy też właśnie aktywacja automation znalazły się również w Twoim nowym zakupie. Także jeszcze raz gratulujemy i mamy nadzieję, że dostarczyliśmy zarówno dla Ciebie, jak i dla Państwa ciekawych i wartościowych informacji o nowej serii 6R.
Również bardzo dziękuję za taką długą możliwość testowania tego silnika.